Dlaczego mężczyzna odchodzi? W tym filmiku dr Torsunow mówi o tym, dla kogo stworzone jest małżeństwo, co zyskuje mężczyzna, a co kobieta w relacji, oraz co warto wiedzieć na temat sytuacji małżeńskiej z perspektywy mężczyzny i kobiety. Małżeństwo jest stworzone dla kobiet. Co zyskuje mężczyzna w małżeństwie? Pięć minut seksu? A pozostały czas trzeba poświęcić na pracę wytrzymywać kobiece nastroje, potem dzieci. To wszystko jest bardzo stresujące. Co właściwie zyskuje ten mężczyzna? No, oczywiście, oczywiście zostanie otoczony jakąś troską, ale to już zależy od kobiety. Bóg daje mężczyźnie zakochanie, no bo trzeba coś zrobić. Niech będzie, zakocha się w kobiecie, żeby chociaż jakiś pożytek z tego był. Rodzina to. Rodzina to żeńska energia. Szczęście z będzie odczuwać kobieta, nie mężczyzna. Ona zyskuje komfort. Często nie pracuje. Możecie zwrócić tego mężczyznę. Możecie pozwolić mu odejść, musicie jednak za to zapłacić. Myślałyście, że on będzie musiał ponieść cenę, ale on już to zrobił. Ale tego nie zrozumiałaś. Na przykład, poszłaś na jakiś rynek, targowisko, targujesz się z kimś i on obniża cenę, a ty dalej, jak hazardzista, że dalej drogo. No to on mówi: no cóż, idź mi stąd. I tak chciał ci dać pół darmo produkt, a ty wciąż kręcisz nosem. No to idź. Tak poznałem człowieka w Indiach, z którym teraz od wielu lat współpracuję. Wiecie, kupiłem kamienie w jednym miejscu, które były cztery razy droższe. Nie wie się, ile powinien kosztować rzadki kamień. Taką cenę podał, więc ja kupiłem i idę do drugiego kupca. A on mi mówi, że strasznie przepłaciłem. Taki kamień jest tylko u jednego człowieka w mieście. Um, więc, no cóż. Mówi, ja od niego kupię. Jeśli chcesz, możesz też taniej kupić. E, no dobra, no to weź go dla mnie, mówię. Posłał syna na skuterku, powiedział, że syn przyjedzie za 20 minut z kamieniem, a do tego sprzedawcy zadzwoni i powie, żeby zwrócił mi pieniądze, bo to jego znajomy. I tak czekam 30 minut, 40 minut. Zastanawiam się, czy mnie nie oszukują. On mi mówi spokojnie, przyjedzie, pewnie w korku stoi, ale coś mu nie wierzyłem. O kolejnych pięciu minutach pytam, gdzie twój syn? On patrzy na mnie i mówi spokojnie, ale jak nie odpowiada ci coś, to możesz iść. Myślę sobie, oho, o nie, tracę dobrego człowieka. I nagle mnie oświeciło, i mówię: Spokojnie, będę czekać tak długo, jak będzie trzeba. A on patrzy na mnie i mówi: Jak chcesz. Koniec końców było tak, jak mówił. Jeden kamień dał, drugi oddał, i od tego momentu pracujemy razem już 15 lat, ponieważ okazał się dobrym człowiekiem. Widzicie, ja zaproponowałem mu trochę taką jakąś niewłaściwą cenę zawyżoną. On musiał skakać wokół mnie, a ja jeszcze mu wymyślałem. Mówię, że odchodzę, że to, że tamto, na to. No to idź, proszę bardzo. To samo jest w Pani przypadku, moja droga. Jest tu ta sama zasada. Jeszcze nie wiadomo, kto kogo bardziej potrzebuje w tej relacji. No, na przykład, wejdźmy no, no, na to, że wziąłem igiełkę i ukłułem kogoś tą igiełką w pupę. I idę Zadun dalej za nim, obróci się, a ja. No co, nie ufasz mi? A on odpowiada, no nie, ale jakoś tak, tak dziwnie mi. Widzisz? Hmm. No jak to powiedzieć? Jeśli mężczyzna ma z tobą relację, to super, to cudu człowiek. Ten człowiek jest dobrym człowiekiem. Gdyby mi na przykład kobieta powiedziała, spoglądają na mnie też inni panowie i z nimi też się spotykam, też mogę mieć relacje, to ja bym jej na to powiedział idealnie. Buziaczki, świat należy do ciebie. Żegnaj kochana. Rozumiesz? Do widzenia. Przecież to głupota tak postępować z mężczyzną. Ten mężczyzna to złoty człowiek. On stałby się złotym człowiekiem, gdybyś dała mu na to szansę. On byłby dobrym, bystrym, wartościowym człowiekiem. Ja go widzę, ja go dostrzegam, jego naturę. On byłby spokojnym, stabilnym. Zrównoważonym. No, Oczywiście, z każdej osoby można zrobić choleryka, ale ten no, człowiek z natury jest spokojny. No cóż, popsuły się Wasze relacje. On, on odszedł. Przeżegnaj się. Przemyśl. Za pół roku wszystko się uspokoi. Jeśli jednak dalej będzie się pani pienić na niego, denerwować, to straci pani dobrego człowieka. Podsumowując, należy pamiętać o tym, że małżeństwo jest stworzone przede wszystkim dla kobiet. Mężczyzna w małżeństwie ma przede wszystkim odpowiedzialność. On musi poświęcić bardzo dużo energii na pracę, wytrzymywać kobiece nastroje, utrzymywać dzieci, małżonkę. To wszystko jest bardzo stresujące. Natomiast kobieta, jako ta, która z natury jest bardziej stworzona dla relacji, zazwyczaj zyskuje w małżeństwie bezpieczeństwo, opiekę, troskę, i to ona przede wszystkim czerpie szczęście z relacji. Z mężem, z dziećmi. Należy to wiedzieć i szanować. Warto także zastanowić się, kiedy pojawiają się trudności w związku, z czego one wynikają i czy na pewno to ta druga strona jest tą złą, ponieważ nigdy do końca nie wiemy, kto tak naprawdę bardziej jest komuś potrzebny w związku. Ponieważ obydwie strony relacji są równie ważne, ale jednak by te relacje rozwijały się prawidłowo, należy przede wszystkim szanować i być wdzięcznym za to, co dobre w człowieku, zamiast podkreślać jego negatywne cechy. Ponieważ jeśli działamy inaczej, to bardzo często ryzykujemy utratę dobrego człowieka.